Moje postanowienia noworoczne. Nie wiem, czy podzielę sobie to na dwie części, bo jest tego tyle, <laughs> ale udało mi się spisać. Dzisiaj mamy chyba 3 stycznia, w końcu się zmotywowałam, bo jak wiecie, ten rok zaczęłam jakoś tak dziwnie, dziwne emocje mną targają, nie mam motywacji, ale już się zebrałam. Być może ktoś, kto jeszcze też nie ma swoich postanowień, się gdzieś tu zainspiruje. Będzie tu dużo też zdrowotnych postanowień, takie pod względem psychicznym głównie, ale też będą takie proste. I pierwszy punkt to jest zapuszczanie włosów, dlatego że ja od jakiegoś czasu, od 2 lat około, ścinam włosy mniej więcej do ramion. I kiedyś miałam dłuższe i chciałabym spróbować znowu je zapuścić. I drugi punkt tutaj zalicza się właśnie jakby 1 i 2 to praktycznie bardzo są podobne, bo nie będę farbować włosów, dlatego że byłoby mi ciężko zapuścić na przykład rozjaśniane włosy, pomimo że bardzo mnie to kusi. No i w tym roku postanowiłam, że nie będę już farbować włosów. Oczywiście będę je podcinać, ale tylko to będą końcówki. Trzeci punkt, będę czytać codziennie chociaż trochę książki. Ja tutaj sobie nie wybieram ilości książek oraz czasu czytania tej książki, bo wiem, że może być różnie, ale będę starała się otworzyć codziennie tę książkę i trochę jej przeczytać. Zobaczymy na koniec roku, ile ich wyjdzie. Czwarty punkt. Codziennie przed snem będę wybierać sobie jedną rzecz z dnia, która wydarzyła się, pozytywną rzecz i sobie o niej myśleć. Mam nadzieję, że to się uda. Wiem, że może być ciężko, ale będę się starała o tym pamiętać i robić to codziennie, wybrać sobie tą jedną rzecz z dnia. Piąty punkt, tutaj mam jakby rozpisane parę takich podpunktów. Chodzić wcześniej spać. Ja chodzę późno spać, chciałabym sobie przesunąć te godziny do przodu, żeby więcej spać, zwłaszcza w tygodniu, kiedy muszę wcześniej spać, kiedy muszę wcześniej wstać. Staram się nagrywać bez żadnych ucięć i czasem jest ciężko po prostu. <laughs> Gadam na jednym wdechu prawie. Więc no wiadomo, że będą dni wyjątku, ale jeżeli chodzi tak normalnie od poniedziałku do piątku, będę starała kłaść się wcześniej. Chciałabym też troszeczkę ograniczyć słodycze, nie rezygnować, ale ograniczyć, oraz pić więcej wody. Jeżeli ktoś ma jakieś tutaj tipy, żeby tej wody więcej pić, to proszę napiszcie mi, bo ja mam z tym duży problem, a bardzo bym chciała. Szóste to jest regularnie ćwiczenie makijażu. I ja ogólnie maluję się codziennie i też różnie ćwiczę te makijaże na sobie, czy też czasem na kimś, ale są to makijaże, które właściwie robię ciągle podobne. Chciałabym, tutaj chodzi mi w tym punkcie o to, że chciałabym znajdywać różne makijaże, których jeszcze nigdy nie robiłam i po prostu uczyć się ich, robić sobie gdzieś tam z tutorialu i tak dalej. Minimum 2 razy w tygodniu, bo też to trochę zaniedbałam. Siódmy punkt, porównywać się tylko do siebie do dnia wczorajszego. Ósmy punkt, przestać odkładać rzeczy na później i to takie proste rzeczy, czyli na przykład jeżeli mam umyć dziś lustro, to zrobię to dziś, nie będę odkładać tego na jutro, bo naprawdę kilka minut mnie nie zbawi, więc lepiej zrobię to dziś i od teraz naprawdę chcę tak robić i nie zwlekać z tym. Ósmy punkt to jest codziennie Codziennie robię jedną małą rzecz dla siebie, ja się nie mogę po sobie rozczytać, nie komentujmy tego. Jedną małą rzecz dla siebie i bardzo tutaj wtedy myślę o sobie. To może być cokolwiek. Wybieram, że po prostu zrobię sobie dobry posiłek, który uwielbiam, usiądę, zjem w ciszy, do tego sobie, nie wiem, odpalę muzyczkę czy serial i to jest ten czas dla mnie. Czy w danym dniu wyjdę na spacer, czy rozłożę sobie matę. W jodze też się dosyć zaniedbałam, kiedyś ją ćwiczyłam i po prostu codziennie może być to co innego dla urozmaicenia. Wiem, że z tym też może być ciężko i może to nie zdarzyć się niestety, że codziennie znajdę ten czas dla siebie, ale bardzo bym chciała. 10. punkt. Będę starała otaczać się treściami, które mnie wspierają. Jeżeli będzie coś, co po prostu czuję, że wzbudza we mnie złe emocje, będę to przeklikiwać, przewijać dalej i tak dalej. Nie chcę w sobie wzbudzać jakichś tam niepotrzebnych emocji. 11. punkt, tutaj się trochę rozpisałam, a ja to tak bazgrałam, że nie mogę się ogólnie po sobie rozczytać. Więc to jest tak, jeżeli poczuję jakąś emocję typu zranienie, zdenerwowanie, nie będę od tego uciekać, bo to był mój problem, że ja bardzo od tego uciekam. Dam sobie czas, by się skupić, dlaczego czuję tak, a nie inaczej, ale też nie popaść w dołek, gdzie będę siedzieć i całymi dniami się nad tym zastanawiać i dołować. Ale też wiem, że unikanie tego nic mi nie dawało i prowadziło właśnie później do różnych lęków u mnie, ataków paniki i totalnego niezrozumienia dla siebie, dlaczego tak, a nie inaczej. Więc tutaj bardzo postaram się skupić na sobie przede wszystkim. 12. punkt. Zanim coś kupię, tutaj mam na myśli głównie ubrania, kosmetyki, no takie po prostu rzeczy, zastanowię się kilka razy, czy na pewno jest mi to potrzebne i czy na pewno będę to używać, czy na pewno będę to nosić, a nie po prostu kupię pod wpływem emocji i promocji i będzie leżeć to nieużywane, w końcu się przeterminuje, ja to wyrzucę. I 13. punkt, który jest najcięższym punktem dla mnie, bo odwlekam to od lat, ale chcę się zapisać na prawko. Ojejku, czekajcie. No i z tym prawkiem po prostu mam duży problem, więc jest to dla mnie bardzo duże wyzwanie, ale też czuję, że bardzo bym chciała, by to już był ten rok, w którym ja pójdę na to prawko, obojętnie czy ja zdam, czy nie zdam. Chcę po prostu na nie iść, więc trzymajcie za mnie kciuki.